Hej czołem, krótka informacja od nas dla Was. Mam przyjemność poinformować, że redakcja AS Info, czyli chorąży Aleksander Siergiej jako redaktor naczelny i moja skromna osoba, jako taki zwykły redaktor, będziemy w sobotę, to jest 5 kwietnia w godzinach 9-11 w Centrum Szkolenia Sił Powietrznych w Koszalinie. Tam będą odbywały się targi, wojskowe targi służby i pracy. Chyba tak to się będzie, chyba tak to się nazywa. Także zapraszamy. Jest to taki w formie chyba dnia otwartych koszar będzie realizowane. No zobaczymy, co tam jest. Pokażemy wojsko po prostu od tych dobrych stron, żeby nie było, że ciągle psioczymy, że jesteśmy takimi niedobrymi rezerwistami, że tylko mówimy źle o wojsku. Pokażemy wojsko oczywiście z dobrej strony. Być może ktoś będzie z nami chciał porozmawiać, ponieważ idziemy tam jako redakcja, tak? I być może ktoś będzie nam nawet chciał udzieli nam wywiadu. Być może to będziecie wy. Powiecie, co was kieruje, dlaczego macie motywację, żeby wstąpić do wojska. Także zapraszamy. Będzie można porozmawiać przed kamerą, poza kamerą, zbić piątkę. No i tyle. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Zresztą jestem ciekawy, co tam WCR-y przygotowały. Może jakieś dostaniemy breloczki, jakieś smycze na klucze <laughs> i tak dalej. Może coś dostaniemy, co będziemy mogli wystawić na licytację do Instytutu Wsparcia Polaków. Także ja jestem pozytywnie nastawiony. Jutro z Olkiem będziemy się tam kręcili. No i zobaczymy. A żołnierze będą nadgodziny sobie zapisywać, <laughs> nie? Bo to w sumie to trwa od 9 chyba do 17, tak mi się wydaje. Także żołnierze, wszyscy będą zadowoleni, żołnierze zapiszą nadgodziny, my zrobimy materiał, no po prostu będzie fajnie. Także na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnijcie materiał, no i widzimy się w sobotę 5 kwietnia w Koszalinie. Zapraszam.